Witajcie w dniu kolejnym, który będzie troszeczkę rozpoczynał inny etap już w naszym remoncie, <clears throat> czyli meble. Tutaj prawie wszystkie meble zwiezione, bo nie wiem, czy gdzieś tam wspominałem już wcześniej, że ja już jakiś czas temu zacząłem te meble składać. Tutaj znając mniej więcej te wymiary, sobie zaprojektowałem kuchnię i na moim obecnym mieszkaniu skręcałem sobie tę kuchnię, później je spakowałem, zestreczowałem i sobie spokojnie czekały na to, żeby je właśnie przywieźć i tutaj one będą już na gotowo po prostu do skręcenia całe. <clears throat> No tam będą jakieś przeróbki jeszcze, bo tutaj niestety delikatnie się wymiar zmienił. I już tutaj zacząłem skręcać słupek, którego nie mogłem wcześniej właśnie ze względu na gabaryt skręcać u siebie. Teraz przyszły formatki, te słupkowe. Jeden słupek już prawie praktycznie zrobiony. Będę musiał go jeszcze jakoś magicznie podnieść do góry, żeby na stopkach go umiejscowić, ponieważ jest dosłownie na styk. Tam, nie wiem, milimetr dwa jest <laughs> luzu. To są formatki, które czekają na lodówkę. I właśnie, no tutaj sobie stoi ta lodówka. <clears throat> I chciałbym się nimi, tym słupkiem zająć. Przy czym tutaj nie będzie tak prosto, bo ten słupek sobie skręcałem na konfirmaty ładnie, a ten będzie tylko mógł być skręcony na konfirmaty z tej strony, ponieważ ona jest niewidoczna, a ta strona będzie już widoczna, w związku z tym trzeba to zrobić na mimośrody. Ja chciałem zachować system i zakupiłem blumowskie mimośrody, one są takie dosyć ciekawe, trochę inne i pierwszy raz to będę robił, więc muszę sobie popróbować, zobaczyć jak to działa. <clears throat> Więc plan jest, żeby to zaatakować ten słupek, żeby go zrobić. On nie ma tyle przegród, więc praktycznie wchodzi lodówka, przegroda, no i potem te dwie trzydziestki, które tu mam wliczone, żeby było symetrycznie. No i w związku z tym właśnie, że nie wiem, jak wypadnie ta przegroda, ta, która będzie mniej więcej tutaj, no to sobie muszę właśnie najpierw skręcić wieniec dolny, wieniec górny, no i dopiero wtedy sobie spasuję, czy ta przegroda, tak jak sobie zaplanowałem, będzie na takiej wysokości. Tutaj troszeczkę inaczej będzie wieniec dolny, czyli ta jakby dół szafki robiony, ponieważ on nie będzie w środku między ściankami, tylko będą boczne ścianki stały na nim, ponieważ tak zawodowcy radzą przy lodówce, ponieważ jest duży ciężar, żeby ta płyta jakby była taką podstawą dla tej lodówki. <clears throat> Więc tutaj konfirmaty na dole, z prawej strony konfirmaty, a z lewej strony będą właśnie te mimośrody, żeby ta lewa strona była bez żadnych takich konfirmatów, ewentualnie tam zaślepek, takich kropeczek. To brzydko wygląda, będzie taki po prostu płyta. Ale nie wiem, czy czasami nie wezmę się za listwy, ponieważ przyszły mi wczoraj listwy Arpitonu.
I zobaczcie, dołożyłem sobie taką jedną listwę. Zobaczcie, jak fajnie od razu wygląda ten, jakby ta ściana, to wszystko jak fajnie zlicowane. Tak, drzwi też już wstawione. We wtorek byli specjaliści, to jedyna ekipa, która tutaj coś zrobiła w tym mieszkaniu, oprócz mnie, to byli właśnie panowie od wstawiania drzwi. Stwierdziłem, że to zostawiam im i się bardzo cieszę, fajnie zrobione. Dzisiaj tak doczyściłem z tych, powiedzmy, olejów, które tam gdzieś tam pozostały po montażu. I fajnie to się licuje, kurczę, no te listwy wygląda na to, że będą mega fajnie wyglądały. Zdecydowałem się na klejenie, nie na montowanie na klipsy. Szybciej, moim zdaniem lepiej będą dolegały, no i tyle. Problem jest taki, że nie wiem jak dobrze docinać te rogi, ponieważ te elementy montażowe to one są naprawdę, naprawdę mikroskopijne, znaczy w sensie zakrywają niewiele. To wyciągnę dla Was jeden, tak od razu. No generalnie no tyle jest miejsca, żeby schować powiedzmy to, co jest odcięte, więc naprawdę trzeba bardzo, bardzo być precyzyjnym. No ale myślę, że mi się uda. Tam jakoś radę z ręki będę to docinał, więc będę się starał, żeby to było naprawdę dokładnie spasowane. Co wezmę pierwsze, czy słupek, czy listwy, to pewnie za chwilę zobaczycie na timelapsach. Liczcie, żeby mi się udało, bo te słupki nie są też wcale lekkie. Już tutaj piekarnik wstawiłem, ale będę musiał jakoś podnieść ten słupek do góry, oczywiście bez piekarnika, i tam zamocować te nóżki, bo inaczej tego się nie da, bo jest na styk. No cóż, życie. Miłego.